Działamy. To będzie tak. Co to będzie? Cukinia faszerowana. Składniki są. Czyli tak, przekroimy to. Tak, piesku? Piesek patrzy, co robimy i słucha. Przekroimy na pół po długości. Później mielone wymieszamy. Nie, piesku? Tak? Zgadza się? Będziemy robić obiadek, tak? Co robimy na obiadek, piesku? Smaczny obiadek? Cukinie, tak? Będziemy jeść obiadek, tak? Dobra, zaczęliśmy od przekrojenia cukinii po długości na pół. No już ogarnąłem takie łódki i tu pójdzie to mielone w środek, nie? E, dobra, mamy wydrążone takie oto łódeczki z cukinii. Jak to wygląda? Środek wydrążony po prostu. W to pójdzie to mielone, tylko najpierw je wymieszamy sobie. Dobra, tak, mięso my doprawili solą, pieprzem i papryką czerwoną słodką. Wymieszaliśmy to bardzo dobrze i teraz będziemy to wkładać w te łódeczki. No i wsadzać do piekarnika już. No i teraz tak, cukinię wyłożyliśmy w środku właśnie tym wymieszanym mielonym z przyprawami. Teraz będziemy to na papier, na blachę na sto osiemdziesiąt stopni wkładać do piekarnika na około dwadzieścia pięć trzydzieści minut. No i cukinię z mięskiem już mamy w piekarniku. Teraz muszą się piec około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut na stu osiemdziesięciu stopniach. No i wyjmiemy gotowe, sprawdzimy i będziemy jeść. Piekarnik wyłączyliśmy, ale zostawiamy jeszcze na te pięć minutek, żeby się tam ładnie wszystko jeszcze to ciepło wchłonęło. No i wyjęliśmy z piekarnika. Generalnie ważna rzecz, dużo wody było, więc trzeba było ją odsączyć. Piekarnik już się tam chłodzi, no spokojnie posprzątamy, jak się schłodzi. Tu mamy już gotowe cukinie faszerowane, one są fajne, mięciutkie, mięsko jest takie zajebiście wypieczone. I ten. I możemy już sobie jeść. Także to było na tyle. Mówił Ruski. Cześć, hej, siemanko.